Hej, siemano ludzie, tutaj Hantaa i e, jak widzicie, jesteśmy w San Andreas, dokładnie w mieście drugim, które nazywało się e, San... San Fierro chyba? Tak, od San Francisco, no to jest San Fierro. I e, nie, nie kręcę tego e, jako, jako seria, przypomnijmy sobie, można by powiedzieć, dobra, to będzie takie o pierwsze starcie z San Andreas. Jeżeli ktoś w życiu nie widział, nie grał, no to ma właśnie okazję zobaczyć. Nasz bohater jest czarny. Nie, żebym miał coś do czarnuchów. Znaczy... Nie. <laughs> E, w każdym razie, ten filmik jest po to, byście się dowiedzieli, co to tak naprawdę znaczy kiosk. W sensie, ile to jest kiosk. No i ile to jest kiosk? Ciężko powiedzieć. E, ostatnio z T-Voltem właśnie przy jakiejś sesji e, chyba Terrarii. E, tak, tak, w Terrarii. Kłóciliśmy się, ile tak naprawdę ten kiosk był, bo, bo, bo już no to było trochę temu, wiecie, to było tak e, rok, nie rok, e, z dwa lata temu padło to sformułowanie. Z tego co pamiętam, chyba T-Volt mi opowiadał o Final Fantasy dwanaście. Eee, I tam powiedział, że miał potwór, miał ileś tam kiosków. Co oczywiście nie przekłada się na rzeczywistość. W każdym razie kościół, który właśnie tu widzicie, e, ma cztery kioski. Ten kościół. Znaczy akurat teraz widzę, że ma tak raz, dwa, trzy, cztery okienka, tak? Ale to nie chodzi o to chyba okna. Eee, to mniej więcej są, no tak, ten kościół to są cztery kioski. Z tego co pamiętam, to była jakaś, e, jakaś znajdźka.
What are you wearing exactly, pal?
Like I give a fuck what you think.
O właśnie, weźmiemy sobie to. A przepraszam, że na cheatach, ale... Ale musiałem tu jakoś inaczej do, dolecieć, bo nie wiem. O, tam samolot mój właśnie leży. Tu gdzieś jest taka znajdźka. Aha, tylko że ta znajdźka polega na tym, że ona jest chyba tutaj na tej wieży, ale trzeba mieć do niej aparat, a ja nie mam aparatu. W każdym razie, ten kościół ma cztery kioski. Ale tak naprawdę, no to ile ten kiosk ma? No to kiosk ma tak, no powiem wam, około czterech metrów. Mniej więcej cztery metry ma kiosk. Chociaż się z T-Voltem ostatnio upieraliśmy, bo on mówił, nie, ja wymyśliłem kiosk, ja wymyśliłem kościół i kiosk na pewno ma trzy metry, a kościół ma cztery kioski, bo ma być nieprawidłowo, tak, tak nieregularny, nie? Ja mówię właśnie, że poszło czwórkami, bo przecież kościół ja mam właśnie w San Andreas. Znaczy to ja wymyśliłem, że kościół ma cztery kioski. Właśnie ten, który widzicie. Chociaż mi się wydawało, że ten kościół był większy kiedyś, taki bardziej strzelisty. Hmm. That's weird. No, nieważne, w każdym razie Mniej więcej kiosk to są cztery metry. Mówię mniej więcej. A ten kościół ma cztery kioski. W sensie wysokość czterech kiosków, nie? No to kiosków się jakby więcej zmieściło, ale kiosk to jest jednostka długości, a na przykład kiosk kwadratowy, o! Dobre, to by było około szesnastu metrów kwadratowych. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Kiosk kwadratowy, kuźwa, to dużo dosyć. No nic, w każdym razie... A polatamy sobie. <laughs> Nie, w każdym razie właśnie to jest pierwowzór czterech kiosków. A kiosku jako takiego pierwowzoru nie mamy. Ale tak jak mówię, jest to mniej więcej cztery metry. A... No i tyle. A tak w ogóle mogę wam pokazać e, San Andreas. Jesteśmy akurat w mieście e, San Fierro, jak już mówiłem wcześniej. Mamy most do... E, no, właśnie była przed chwilą San Fierro pokazane e, w dolnym prawym rogu. Tam mamy most do Las Venturas, najwięcej na pustynię i przez pustynię do Las Venturas. W tamtym kierunku jest Los Santos, czyli pierwsze miasto, jest trzecie. Oczywiście wszystko na cheatach, bo jakbym tu się znalazł, bo, bo to jest dopiero sam początek gry, tak? Zobaczcie, C J w ogóle nie, nie, kurde, nie ubrany w jakichś takich galotach jest w ogóle zero skilli oczywiście, bo włączyłem grę parę minut temu, po to, żeby wam pokazać. Wszystko jest oczywiście na cheatach, żebym w ogóle mógł tutaj do, dolecieć i wam to pokazać. No nic, także to będzie takie pierwsze starcie z tą gierką. I moja ulubiona rzecz, znaczy no, ulubiona jak ulubiona, jedna z ulubionych rzeczy, to co mam na plecach właśnie, jetpack. To jest po prostu świetne w tej grze, bo e, może nie pomaga się poruszać jakoś bardzo precyzyjnie szybko, tak, ale jest w miarę szybkie i można się dostać dzięki temu dokładnie każde miejsce. No, prawie, ale można się dostać dzięki temu mniej więcej w każde miejsce. Wiadomo, też ma jakiś zasięg. Są takie budynki, na które się nie da wylecieć na jednym... O, na przykład... I już więcej po prostu nie poleci. Nie ma, nie ma ciągu. Chciałbym na przykład wlecieć na ten, na, no, na ten już słabo, bo już nie ma takiego ciągu, my schodzę w dół. Ale na przykład jak sobie teraz siądę na tym budynku, no to dostanę następny, mogę uzyskać następny ciąg, który mnie wyrzuci na ten budynek, a z tego budynku można spróbować dot- dotknąć tamtej iglicy, ale widzicie, że to też nie jest łatwe. No i zrzuciło mnie. Ja w ogóle tu się nie, nie orientuję, co tu się dzieje na klawiaturze i myszce, znaczy no myszka jak myszka, ale klawiatura po prostu dla mnie nie do ogarnięcia w tym momencie, także trochę ogara będę musiał tu zrobić, albo po prostu pójdę do najmniejszej linii oporu, podepnę sobie pady od P S trzy.
I będzie grańsko. Ta ta tam. Ja San Andreas, no tak przecież przegrałem koło stu dwudziestu do stu trzydziestu godzin. E, tylko że na P S dwa. Także tam było wszystko prostsze. Kurde, nie mam kodów, nie mam na żadne bronie ani nic. Chciałem pokazać motyw z księżycem, ale to wam pokażę następnym razem. A tu, jak sobie zobaczycie, e, tu jest ta gwiazdka, później są gwiazdki do góry. Tu, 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 tu. I ta gwiazdka. To jest R, czyli znaczek Rockstara. I ta gwiazdka tutaj jest taka mocniej świecąca, to jest właśnie logo Rockstara, czyli R z taką gwiazdką w tym miejscu. Taki easter egg. Easter egg jest tak samo z, tym, z księżycem i snajperką, także też wam to kiedyś oczywiście pokażę. A... A mi tu dzwoni i dzwoni ten telefon. Dobra, kończymy i do zobaczyska w następnych.